Oto Volkswagen Passat w siódmej odsłonie. Technicznie bez rewolucji, za to bardziej dopracowany. Przedstawiamy nasze wrażenia z jazdy najnowszym i jednocześnie największym kombi z Wolfsburga. Facelifting? Decydenci Volkswagena mają inne zdanie. Zgodnie mówią o nowej generacji Passata. Czy aby na pewno? Nie dajmy się nabrać. Technicznie wszystko jest po staremu. Poprzecznie umieszczony silnik przed kolumnami MacPhersona, napęd na koła przednie, czworo tradycyjnie otwieranych drzwi, tylna oś wielowahaczowa, a całość dostępna w dwóch konserwatywnych wersjach nadwoziowych. Słowem, Passat, jakiego dobrze znamy. Inżynierowie Volkswagena zastosowali tę samą strategię jak przy tworzeniu szóstej generacji Golfa. Przejęli sprawdzoną konstrukcję poprzedniego rocznika i zamiast majstrować przy tym, co niezauważalne, skupili się na wyglądzie i dopracowaniu detali. Przy okazji dorzucili kilka nowych drobiazgów do wyposażenia. Wymiary warianta pozostały bez zmian. cztery metry siedemdziesiąt siedem centymetrów to słuszna długość w tej klasie. Zapewne kombi nadal będzie najchętniej kupowaną wersją nadwoziową. Ilość miejsca oraz ładowność są naprawdę imponujące. Kombi jest jednym z najbardziej praktycznych aut w swojej klasie. Standardowo bagażnik ma sześćset trzy litry pojemności. Niestety, jest pewne rozwiązanie, za które już na wstępie musimy odjąć punkty. To sposób składania tylnej kanapy, wymagający więcej niż jednego ruchu. Sposób, który trafił do lamusa dobrych kilka lat temu. Drażnią też twarde plastiki, jakimi wykończono dolne partie wnętrza. W kokpicie mamy dokładnie to, za co kierowcy najbardziej cenią Volkswagena. Wzorową ergonomię i funkcjonalność znane z poprzednika. Jeżeli ktoś nie miał okazji prowadzić Passata, to niech wyobrazi sobie auto, w którym kierowca nie musi się martwić o to, czy po odsunięciu fotela i zajęciu wygodnej pozycji pozostanie miejsce na nogi siedzącego za nim pasażera. Do tego wszelkie przełączniki i wskaźniki wyglądają bardzo tradycyjnie, a to oznacza prostą obsługę i bezpieczną jazdę. Przejrzyste instrumenty skracają czas, na jaki prowadzący auto musi oderwać wzrok od drogi, by się nimi posłużyć. Ale jak już wspominaliśmy, w Passacie to nic nowego. Różnice jednak nie tkwią w detalach. W oko od razu wpada elegancki zegar analogowy, niegdyś znak rozpoznawczy samochodów luksusowych. Dopieszczono też pracę zawieszenia, dzięki czemu komfort resorowania jest wyższy. Za dopłatą można zamówić elektroniczną regulację siły tłumienia. Na dieslu świat się nie kończy. Turbodoładowany silnik jeden osiem T S I z bezpośrednim wtryskiem benzyny jest rozsądnym źródłem napędu dla Passata. Supersportowych osiągów nam nie zapewni, ale sprawna i bezpieczna jazda nie jest problemem. Spalanie w dużym stopniu zależy od tego, jak traktujemy pedał gazu. W trasie przy bardzo spokojnej jeździe możemy osiągnąć zużycie paliwa nawet rzędu siedmiu litrów na sto kilometrów. Z kolei przy ostrym traktowaniu i częstym wyprzedzaniu Passat potrafił wypić o dwa trzy litry więcej. Tak samo jak w mieście.
Średnie zużycie paliwa w naszym teście to osiem i pół litra na setkę. Przeważała jednak trasa. Nie można powiedzieć, że Passat T S I jest paliwożerny. Volkswagen Passat Variant w najbogatszej wersji wyposażenia Highline kosztuje przynajmniej sto czternaście tysięcy dziewięćdziesiąt złotych. Wymagający mogą jednak szybko zwiększyć tę kwotę. Cena testowanego egzemplarza przekroczyła sto trzydzieści tysięcy złotych. Passatowi możemy zarzucić nadmierny konserwatyzm, ale nie zmienia to faktu, że ten staromodny w oczach wielu samochód świetnie trafia w potrzeby rynku. Inżynierowie konkurencyjnych marek wiedzą o tym, że zaprojektowanie auta, które będzie tylko ergonomiczne, wygodne, oszczędne i dynamiczne, nie jest takie proste, jakby mogło się wydawać.